Podoba ci się ta niespodzianka jak na pierwszym razem? Bo mnie już kości bolą.
No, bardzo fajna niespodzianka. Dziękuję za zaproszenie na ten stadion. Bardzo przyjemnie się tu jeździ. Trochę nie spodziewałem się, że na długich torach mi tak może e, już lepiej przy- pójść, bo coś tam mam z, przerzu- z przerzutką.
No, ale ten na pierwszym razem to myślałem, że będziesz szybki, ale coś zmieniłeś w sprzęcie czy nie?
No, t- zapomniałem zmienić przerzutki na starcie, więc taka sprawa, że no start mi nie wyszedł i potem, znaczy idealnie wyszłem ze startu, tylko potem już po pierwszym łuku już czułem, że coś jest nie tak, że już zaczynam tracić dużo prędkości, bo wyjechałem za, na za dużej przerzutce.
A e, jeszcze jedno takie słowo, czy ci koledzy, co mieli tu przyjechać, to żałują takiej fajnej niespodzianki, czy nie żałują?
Niech żałują. Dla mnie, dla mnie ta niespodzianka jest w stu procentach naj, jedną z najlepszych. Dziękuję e, Dawidowi. Więc e, się cieszę, że tu w ogóle mogę być i jeździć z chłopakami.
No, ale trzeba powiedzieć, komu dziękujesz najbardziej z temu klubowi, czy ochroniarzowi, czy Krzysztofowi?
Ochroniarzowi. Krzysztofowi <laughs> i ochroniarzowi. Obydwoje są tatusami, więc mm, tak e, fajnie.
No.
Więc to tyle.
Kogo pozdrawiasz?
E, Pozdrawiam e, całą moją e, rodzinkę i wszystkich znajomych.
No.
Dziękuję.
Z nami był Michał i więc dziękujemy mu.